Węgry, Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Co my tutaj robimy? Tak się cieszyłem z tego wyjazdu na łono natury, a tutaj proszę, grabie, liście, zbieranie owoców.
Nie narzekaj. Trochę ciężkiej pracy każdemu się przyda. Może docenisz to, co masz. Wolałbyś siedzieć w szkole i uczyć się wierszy na pamięć?
Ojej, masz rację. W szkole zostali sami nudziarze. Już od tygodnia recytują jakieś wiersze. Odkąd zapisali się do kółka recytatorskiego, w kółko tylko recytują i recytują.
Nie rozumiem cię. Przecież poezja jest taka piękna.
Nieraz już przebyłam drogę od grudnia do stycznia, a nadziwić się nie mogę, jaka moja mowa śliczna. Czasem uczą się polskiego Anglicy i Szwedzi, ale nic nie pojmą z tego, co w tej mowie siedzi. Ucz, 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 ucz się polskiego na łatwe i na trudne dni. Cóż, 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 cóż jest w tym złego? Co złego, to nie my, co złego, to nie my.